Jest i z nami Krzysztof Ryta, dzisiaj w roli trenera.
Tak. <laughs>
Trenerze, pasmo sukcesu.
Same sukcesy, no.
No właśnie.
Teraz następny sukces będzie niedługo, więc z Jackiem, więc, więc, więc no same sukcesy, no w sumie tak.
Ale powiedzmy o tym, co było dzisiaj. Trzy, kombinacja trójkowa, prawy, lewy, prawy.
No tak, znaczy chodziło ogólnie, żeby go skończyć szybko.
Ile razy to powtórzył?
Dużo, ale chodzi o to, że miał go szybko skończyć. To chodziło, że miał od razu skrócić dystans, bo wiedzieliśmy, że może kopać, e, no bo tak pewnie by robił, żeby okopywał mu nogi i chodził po, ring, po oktagonie i tak dalej, więc mieliśmy plan, żeby szybko skrócić dystans, po prostu go zarzu- zarzucić e, ciosami. No i tak się udało i fajnie, że, że to było tak szybko. No,
Duży talent, jeśli chodzi o sporty walki, bo wytrzymał ciśnienie, wyszedł i po prostu zrobił swoje, krótko.
no ale no, talent na tej zasadzie, że niektórzy mają, nie wiem, są silni, inni są techniczni, a on jest silny, nie? Tacy nat- naturalni są silni, no bo ja na przykład jestem bardziej techniczny, e, ale nie jestem aż, to nie mam tak silnego ciosu, a na przykład on jest mało techniczny, ale mam bardzo silny cios, nie? I w małych rękawicach to jest akurat dla niego bardzo duży atut, więc e, talent na tej zasadzie, że ma naprawdę mocny cios.
Nie jest taki, jakby to powiedzieć, nie, nie chcę powiedzieć, że charyzmatyczny, ale taki przebojowy jak jego brat.
No, na jakiś sposób jest w sumie, nie? Tamten jest bardziej taki dymogenny, ten troszeczkę mniej, ale też, też w sumie wchodzi w to takim swoim sposobem, ale no oryginalnym i to chyba ludzie chcą, nie?
Ile czasu u ciebie trenował?
Tak naprawdę, no wcześniej coś tam robiliśmy treningi, ale trochę zaprzestaliśmy, bo walki miało nie być, później miała być we wrześniu i otrzymaliśmy telefon dwa tygodnie przed, że, że jest walka. Więc tak naprawdę co my mogliśmy zrobić? Jeden czy dwa sparingi, chyba jeden nawet. E, I to ze sobą tylko, żeby po prostu poczuł to zmęczenie, które jest na oktagonie, e, w oktagonie, w ringu, więc no nie było co długo robić, ale jedyne co mogliśmy zrobić to to, że, że wiedzieliśmy, że no też nie, ma, nie oszukiwaliśmy się, nie mamy kondycji na trzy rundy, nie? <laughs> Więc musieliśmy to szybko skończyć. No wiedzieliśmy, że mamy przewagę siły, warunków fizycznych i tak dalej, więc no tylko, ty, no, główny plan był taki, fajnie, że, że został dobrze wykonany przez nas.
Właśnie, masz rękę do freak fighterów, jak widać w tej chwili. E, idzie ci, można powiedzieć, dobra passa, to jest tak, że za chwilę w kolejce ustawi się ileś osób do tego, żeby, żeby u ciebie trenować. Tak jest czy nie?
Ja mam dużo osób do trenowania, więc to jest tak naprawdę, nie jest jakieś must have, jak to mówią, ale, ale im więcej, tym lepiej, bo e, czy nie mówię, że chcę mieć pięciu, bo to już było dla mnie za dużo na przykład, nie? Bo też mam, też mam rodzinę, też ten, więc to jest, a jednak takim osobom, bo to są, można powiedzieć, walki zawodowe, poświęca się więcej czasu niż jakieś amatorskie walki, nie? Dlatego na amatorskie nawet nie jeżdżę, bo, bo też chodzi o finanse, to raz, e, i, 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 i w sumie, no co, no No tu zarabia, zarabia się pieniądze, tutaj jest, jest, jest też e, jakaś, jak to mówią, atencja, no bo jest, no bez tego, bez takiej reklamy nie ma, e, nie ma jak zarabiać. E, no, więc kolejka może nie się, się ustawia, ale, ale no coraz więcej osób tak jakby chce trenować i się bardzo z tego cieszę, bo to wszystko przynosi jakby jakieś sukcesy, tak wszyscy przynoszą, odnoszą sukcesy powoli, powoli.
Słuchaj, e, piszą często, o, Ryta, atencjusz, o, już szuka atencji, a okazuje się, że okazuje się, że ty jakbyś rzucił klątwę na twoich byłych rywali, bo ostatnio Dominik Zadora znowu przegrał.
Już tam mu odpuszczę, bo to w sumie on wziął tą walkę e, z Dudkiem, on jej chciał, więc tam no nie ma co gadać, wziął rewanż z, z typem, którym przegrał, e, który jest teoretycznie lepszy na papierze i no ogólnie jest lepszy, bilans, no wszystko jest lepsze u niego, tak? Jeszcze z nim przegrał i tak dalej, więc tak naprawdę chwała mu za to, jeżeli chodzi o taki sportowy ruch, nie? No nie będę już tam się wyżywał nad nim, no bo mógłbym, ale, ale no, no, no akurat to muszę mu <laughs> przyznać, że pokazał e, pierwszy raz cojones na mm, tym ruchem, że tak powiem, nie?
Nie no, ale jasne, miłe słowa.
Więc akurat brawa dla niego, ale to nie, nie, poka- nie ukazuje tego, że ja mu odpuszczę. <laughs> Więc i tak
Miecz Demoklesa wisi nad nim?
wisi nad nim i może kiedyś opadnie, znaczy mógł opaść, ale oczywiście jego cojones nie było aż, na, aż takie duże, żeby z tego skorzystał. Są jeszcze propozycje, ale to już tak naprawdę nie oszukujmy się, jego menadżer trzyma go pod parasolem, żeby nic mu się nie stało. E, A jeżeli chodzi w ogóle, zadałeś pytanie o atencję, nie? Coś tam, że jestem atencjusz. No tak, ale te komentarze to też, poka- też pokazują, że ci ludzie chcą też atencji, pisząc takie komentarze.
Piszą.
Ale ja z tym nie mam problemu, ja się do tego przyznaję.
Ale to miłe, że gdzieś wyróżniają cię, bo tak to by w ogóle nie, nie wchodzili, nie komentowali, oni komentują.
Ale ja, ja nie kumam, w czym to jest problem. No tak, chcę, chcę być, nie wiem, bardziej pokazywany, bardziej medialny, chcę się bić. E, w czym to jest problem? No atencja, to jest takie głupie słowo tutaj powtarzane przez, przez ten, tak jak confident i inne, no.
Tak. W świecie freak fightowym.
no. E, I <laughs> no, no tak, jestem atencjuszem, no bo na tym polega sport zawodowy e, i na tym polega jakaś praca, reklama tego, co robisz, no to jeżeli to nazywamy atencją, to tak, jestem atencjuszem e, i nie przeszkadza mi to, no bo dzięki temu zarabiam i dzięki temu macie właśnie niektórzy, niektórzy, bo też dużo osób pozytywnie komentuje, e, macie, macie co robić w tych <laughs> komentarzach.
Nie, tu e-confident. Krzysztof, zapytam ciebie jeszcze o ewentualnie dzisiaj w, w ostatnim czasie sparowałeś z Michałem Pasternakiem?
Mhm, tak, no, znaczy już jakiś czas temu, no.
Czyli teraz na ostatnim etapie nie pomagałeś już tak jak wcześniej.
Teraz nie, teraz nie, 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 ja po prostu jeździłem sobie posparować, a że Michał jest dobry, <laughs> to, to, to się dobrze sparowało.
To się dobrze...
Yy, no, no, ma taki, no ma taki, umie też sparować, bo czasem z niektórymi ciężko się sparuje i trzeba się po prostu brzydko więc napierdzielać, a, a tu można było takie fajne myczki porobić i, i, i naprawdę dziękuję mu za te sparingi i na pewno nie ostatnie, jeszcze dostanie pra, parę lewych prostych na czoło.
No i zawodowcem to wyczucie też jest ważne, tak? No ja wiem, wiem.
<laughs>
Zapytam ciebie o...
Ja też, ja, ja też. <laughs>
Okej, zapytam ciebie teraz o bardzo poważną sprawę, jako, jako żołnierza, który, który zna wojsko od podszewki. Jak ty postrzegasz to, co się wydarzyło teraz w tej sytuacji granicznej? Dwie sytuacje, niby inne, ale jednak gdzieś wspólny mianownik jest, dzieje się krzywda, e, dzieje się krzywda żołnierzom.
Znaczy nigdy nie powinno się to w ogóle wydarzyć, to raz. E, Dwa, że byłem, no nie jestem już teraz żołnierzem, byłem nim. No, no znam, znam patologię w wojsku, no niestety znam, dlatego też z tego wojska odszedłem.
Ale znasz formację, znasz, znasz gradację.
I no i później próbowałem się po prostu dostać do jednostek specjalnych. E, tak, tak, no, no, no i tam próbowałem się dostać, nie, nie udało mi się.
Formoza czy pływanie?
Nie, to wszystko przeszedłem. To, tak, tak, wszystko przeszedłem, tylko po prostu no...
A, przeszedłem.
Wtedy były taki, był taki okres, że nie było etatów, bo wtedy dużo osób chciało tam się dostać i tak dalej.
Czyli skończyłeś selekcję, tak?
Całą selekcję nie, nie, nie skończyłem. E, I chodzi o to, że też nie brali nawet nas do lasu, bo jest taki pierwszy, jeszcze jest taka preselekcja, można powiedzieć, przed całą preselekcją. I jeżeli ją skończysz, a to jest bardzo ciężkie, gwarantuję wam, że to jeden dzień to jest od piątej do dwudziestej trzeciej orania psychicznie i fizycznie człowieka. I to jest naprawdę, czegoś takiego nie przeżyłem nigdy w życiu, już podejrzewam, nigdy nie przeżyję. I nigdy się tak nie zmęczyłem w żadnej walce, na żadnej, jak złączę może miesiąc treningu w jeden, w jeden dzień, to właśnie tak się zmęczyłem podczas tego jednego dnia, i fizycznie, i psychicznie. Więc i później to wszystko przeszedłem, psychologa też, bo tam jest od razu też po tych fizycznych jest jeszcze...
Jedno mówią, że u psychologa najtrudniej.
Nie, jak jest tak, jak mówisz prawdę i nie, nie masz jakiejś tam ciemnej jakiejś strony swojej, to, to nie ma, nie ma, nie ma problemu. E, I, i co? I tam później było tak, że zostało nas tam z sześćdziesięciu, zostało tam dwunastu i z tych dwunastu brali do lasu, nie? Tam parę osób, a wziął chyba dwóch albo trzech z nich wzięli. E, I no i niestety było tak mało etatów, że dlatego tak mało, tak mało osób po prostu wzięli do, na, do tej prawdziwej selekcji, tej pięciodniowej, e, ale no co, no, no by, było tak mało etatów, teraz, teraz tych ludzi jest mało, co tak chcą tak pracować za takie pieniądze, więc tych, tych etatów też jest więcej, więc się łatwiej dostać, więc no myślę, że, że to jest fajna droga, jeżeli ktoś jest zainteresowany czymś takim, ale takie podstawowe wojsko, no tą patologię, którą zaznałem tam, nie wszystko tam jest źle, bo tam też poznałem swoją kobietę, więc to też bardzo dobre, też przyjemne wspomnienie z tego, z tego, też paru fajnych ludzi tam poznałem, więc nie ma co gadać, no ale tak ogólnie no to jest wszystko na minus, nie? Ta patologia właśnie pokazała to, ten, to wydarzenie, które się niestety, wydarzenie, ta tragedia, która się wydarzyła niedawno, pokazała, że, yy, że, no, że ta patologia jest i ona nie zniknie na pewno raczej w najbliższym czasie.
Co zawiodło? Pion dowodzenia czy politycy?
Nie, no to politycy, politycy siedzą, robią, w ogóle nie mają, gdzie oni tam się o, interesują wojskiem, to jest na, na wyższym szczeblu, na szczeblach jednostki, na szczeblach jakichś zwykłych dowodzenia jednostką i później wyżej, no że nie możemy, No nie można nic tu zrobić tak naprawdę. Ty masz się nastawić, żeby ci strzelili nie wiadomo gdzie, ale ty nie możesz nic, bo później są problemy, bo później trzeba wystrzelone łuski liczyć i trzeba je zwrócić. <laughs> Nie, no to ja przepraszam, ja się śmieję do tej sytuacji, ale chodzi mi o tą sytuację, którą ja teraz powiedziałem, że, że no to jest...
Albo zamki od karabinu.
Nie, nie ma co o tym gadać, bo, bo to jest za dużo sytuacji miałem dziwnych i chorych, żeby, żeby o tym rozwijać. Jak my ćwiczymy jeszcze to, żeby strzelać do samolotów w strzelnie O P L, czyli takim zygzaku stoisz i strzelasz kałachem w niebo. No sorry, jak będzie leciał jakiś myśliwiec, to raczej <laughs> nawet...
No ale do dronów teraz może i troszkę pasować.
No pokazuje, że to nie działa, nie? Tak naprawdę te drony, no ciężko się w nie trafia, więc... No, no nie, no to jest, no mówię ci, wychodzić na ćwiczenia wyglądają tak, że y, podchodzisz, y, to czy jest alarm i biegniesz w jakąś dziurę i strzelasz do samolotów. No to są czasy pierwszej wojny światowej, chyba to coś takiego, nie? Że tak może to działało. E, a teraz już to nie działa, więc jak nie, nie zmienimy systemu szkolenia i, e, i nie zmienimy jakiegoś dowodzenia, też troszkę sztabu tych starszych, że tak powiem, e, którzy są no w innej epoce już chowani, no to niestety nic nie zdziałamy, nie?
Czy żołnierz, który skończył dopiero szkolenie, powinien znaleźć się na granicy?
Nie no, w życiu. Nie, nie, bo nie ma obycia w ogóle z, z, no z wojskiem, nie, nie, no nie, który się dopiero skończy szkolenie, nie. Powinien tam chociaż z rok, dwa lata popracować normalnie w jednostce i wtedy będzie wiedział, co on może, co nie, nie? No tak to nie, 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 nie polecam.
To w twojej ocenie właśnie ta sytuacja z tym chłopakiem, którego pchnięto nożem, faktycznie, faktycznie po prostu tutaj zbyt szybko trafił tam?
Ja nie wiem w ogóle, jaki on miał stopień, czy on tam długo służył, czy nie, ale mm,
Awansowano go do stop, pośmiertnie do stopnia sierżanta.
to, to teraz to oni sobie mogą awansować, a był pewnie szeregowym albo coś, bo go wysłali na granicę, no bo wiadomo, bo może krótko pracował właśnie. No nie, no to jest
Ciężki temat.
ciężka, przykra sprawa i w ogóle może, ale może to komuś...
A żandarmeria i jej zachowanie wobec żołnierzy, jak ty w ogóle oceniasz? Skuwają, skuwają. Pamiętamy sprawę Nangarkel, bo pewnie jeszcze jak byłeś, to, to głośna ta sprawa była w wojsku i odbijała się szerokim echem. I teraz mamy jakby déjà vu w pewien sposób. Zmieniają się czasy, wszystko się zmienia, ale nic się nie zmienia.
No właśnie, no nic się nie zmienia, bo są ciągle ci sami ludzie na dowodzeniu. Więc no to jest chore, no przykry temat i co oni, że teraz go pośmiertnie awansują. No na pewno temu, temu tej osobie, która, która zmarła na tej granicy, temu chłopakowi na pewno to teraz na pewno coś da, albo jego rodzinie, że dadzą mu sierżanta zamiast yy, szeregowego. No naprawdę politycy się postarali, nie? <laughs> żeby, żeby go upamiętnić. Pewnie, nie wiem, jakaś pomoc finansowa się dała takiej rodzinie. Nie wiadomo, czy miał rodzinę, może miał dzieci. No przydałaby się jakaś pomoc finansowa.
Wiadomo, że wszyscy się zachłystują na początku, mówią o pomocy, a potem różnie już z tym bywa. Znasz takie przypadki.
No zobaczysz za tydzień, za dwa, że, że to już, już czas minie i politycy zapomną, wszyscy zapomną. Wszyscy, wszyscy o wszystkim zapominają po, po tam miesiącu, po takich aferach. E, więc, no tak tylko pytałeś, o co tak z tym wojskiem ma, o żandarmerię. No zachowała się jak zachowała, bo pewnie musiała. No bo też została rozkaz taki, no to co, mają sabotować? No to tak nie jest takie łatwe, jak każdemu się wydaje, że ty sabotujesz i nie zrobisz tego, co ci dowódca każe, nie? Jak ktoś tam nie był, to niech się nie wypowiada.
Nie mogli wezwać do dowódcy i tam wziąć na przesłuchanie w normalny sposób?
Powiem ci tak, jeżeli kończy ktoś Akademię Marynarki Wojennej przykładowo w Gdyni i po pięciu latach nie mając styczności z żadną pracą, prawdopodobnie w większości tak jest, po liceum idą do Akademii, tak? Ja też skończyłem studia, ale ja akurat skończyłem Akademię Morską, nie Akademię Marynarki yy, i nie zostałem oficerem po tym, a oni od razu po pięciu latach studiów zostają oficerami Wojska Polskiego i rządzą na przykład chorążym, który jest dwadzieścia pięć lat w wojsku.
No ale mają te uni- unitarne szkolenie takie, tak?
Mając dwadzieścia cztery lata. No dobra, ale to jest szkoła, no. Nie, wrac-, przychodzisz tak naprawdę do prawdziwej pracy do jednostki, e, masz dwadzieścia cztery lata i masz rządzi-, rządzić gościem, który ma dwadzieścia, e, dwadzieścia pięć lat służby, czyli więcej niż ty masz lat, niż ty żyjesz na świecie, no to, e, a najlepsze jest to, że tak, e, w pięćdziesięciu procentach ci oficerowie, co wychodzą, mają tak sprute głowy, że potrafią się tak odzywać do tych chorążych, zero szacunku w ogóle ani do stopnia, ani do wieku i to jest nie do pomyślenia, więc to też powinno się zmienić, że nie od razu wychodzisz ze szkoły mając dwadzieścia cztery lata, rządzisz chorążym, który jest dwadzieścia pięć lat w wojsku, nie? No to jest chore i to powinno się też zmienić, bo tym młodym ludziom trochę się odkleja i też e, dzięki takim moim przepięknym dowódcom, którzy byli wcześniej e, moimi dowódcami, też między innymi dlatego zrezygnowałem z tego wojska.
W wojsku amerykańskim są wprowadzane takie funkcje sierżant, major, tak, czyli ci, którzy mają ogromne doświadczenie.
Ale po iluś latach służby dopiero zostają ten.
Tak, nie, nie, oczywiście, ale mają po prostu, ufają takim ludziom, którzy mają doświadczenie, czyli możesz być w stopniu sierżanta, ale pełnisz funkcję majora.
No ale no, no, no właśnie, a u nas także, że jest, no w zastępstwie może czas od czasu.
Przeszłoby to w Polsce?
Nie. No nie, no chyba, że, no nie, chyba, że miał wujka w tej, w jakimś... Yy, gdzieś tam albo w generała, <laughs> coś tam może by przeszło. Nie, no, no dramat, dramat. Nie, a i tak się to nie zmieni, możemy sobie gadać, a i tak za rok będzie to samo, nie?
Jasne. To zakończmy temat jeszcze jednym wątkiem. Gromda, pewnie Górala widziałeś, jak wyglądał Góral po walce.
Generalnie czuję się bardzo dobrze, tak? Ten jego słynny tekst. <laughs> Pozdrawiam Górala.
Ale nie, niesamowity jest Góral, muszę przyznać, że on...
No. No powiem ci tak, Góral, weź ty gardę zacznij łapać, a nie wszystko na głowę. Oczywiście żartuję.
Ale kurde, charakter ma, co?
No ma, tylko... O. Yy, tylko no tam za dużo przyjmowania na głowę. Ręce wyżej <laughs> powinien mieć czasem. No lubi się bić, ale, ale no musi troszeczkę, kurczę. Ale fajnie, w sumie no co ja gadam, no daje show i tyle, nie? Więc fajnie, ludzi, ludzi się to podoba.
Z tej gali, z tej gali, okej, pamiętają o zwycięstwie Don Diego, ale chyba najbardziej Górala zapamiętają.
Tak. No te wszystkie nie memy, tylko takie urywki, nie? Co pytają, właśnie to mnie najbardziej rozbawiło, tak pozytywnie, że pytają się, czy wszystko jest w porządku, a on taki cały rozwalony i generalnie czuje się bardzo dobrze.
A wiesz, mu warga odstawała na parę centymetrów tutaj, byłby stał przy nim.
<laughs> Tak. <laughs> Łeb taki opuchnięty, no, no fajnie się to oglądało, naprawdę przyjemnie, zabawa.
Góral, życzymy powodzenia, życzymy zdrówka i gardy.
Tak, i po, <laughs> zdrowie. I garda, garda.
Ale on się nie podda, to jest kurde mocny facet. Także pozdrawiamy. Krzysiu, gratuluję w takim razie tak, zwycięstwa bomby, czekamy na kolejnych twoich e, freak fighterów, czekamy na dobrą pracę, no i może ciebie w końcu powitamy w oktagonie.
No są oferty, już nie jedna, tylko z, nie wiem, z cztery chyba były, ale no nie wszyscy jednak chcą się bić po prostu. No, no bo na mnie nie zarobią tyle pieniędzy i na innymi, na innych, a mogą dostać.
Spokojnie, popracujemy nad...
Tak? To kogo wyzywasz?
<laughs> Damy radę, dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.